A wyspy są przy oceanie. Jezu, jak... Wow! O, Steve! O, Steve! Steve! Cześć, cześć, siemanko, witam was w następnym odcinku. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wracamy po nasze rzeczy, które zostawiłem, w sensie nasze rzeczy, w sensie, no tak, w sumie nasze rzeczy, które zostawiłem w skrzynce. W tej, jak w tych jakby rzeczach podwodnych, które powinny być pod wodą, ale były na ziemi i czemu za mną stoi Herobrine. Dobra, słuchajcie, i teraz tak, teoretycznie wiem, w którą stronę powinienem chyba iść. Mniej więcej, mniej więcej tam, mniej więcej tam, w tamtą mgłę, za tym, za tą skałą powinniśmy iść. I kolejna, kolejna rzecz, zostawiamy ten teleport w tym miejscu, w razie czego gdybyśmy mieli oczywiście zginąć, to możemy się w tym, do tego miejsca teleportować, nie? I jeżeli będę znajdywał więcej tych teleportów, to będę je stawiał w, będę je stawiał w każdym, w każdym naszym jakby, po, w, na, w każdym naszym, w każdym naszym miejscu, gdzie odpoczywamy, nie? Gdzie jest nasze teoretycznie łóżko. I teraz tak, ja jeszcze mam plan jeden, żeby zrobić sobie faktycznie, zrąbać sobie te drewno, pójść sobie do, tej, do tamtego domku i zostawić te rzeczy, tak żeby one jakby mi nie przeszkadzały, nie? Że jak się teleportnę, to żebym miał jakieś faktycznie rzeczy tutaj w tym miejscu. A to jest skrzynka, dobra. Mam jedno pytanie. Czy ktoś kiedykolwiek używał jakby kartografa? Handlował z kartografem kiedyś z wa- ktoś z was? Nie znam bardziej niepotrzebnego człowieka niż ty. W sensie to jest jakby... Kartograf, kartograf chyba jest ważny dla osoby, które, która robi po prostu mapy? Okej, dobra, jest murder. W porządku. Ja, ja muszę ominąć tego murdera, ja nie chcę z nim walczyć, bo ja nie mam z nim, z nim żadnych szans na powierzchni. Ja mam z murderem dopiero, dopiero szansę na, na, na wodzie, w wodzie, pod wodą w sumie. Super! Że to powiedziałeś, nie? Okej, o, o, on jest szybki! On jest serio, serio szybki! On jest szybszy ode mnie chyba nawet. O dziwo. Gdzie on jest? Ta, no zabij się jeszcze. Dobrze, tak. O Jezu, dobra. Duo, super, wasze duo jest niesamowite. O Jezu, dobra. Dobra, okej, nie ma go. W sensie jest, ale no jakby, jakby go pokonałem, tylko że on wtedy ucieka i tak naprawdę nie da się tego murdera zabić, nie? Tak jak mówiłem, dobrze kojarzyłem tą wioskę, ponieważ tak, już tutaj byliśmy wcześniej. Także zrobiliśmy znowu takie większe kółko i teoretycznie, jeżeli pójdziemy gdzieś mniej więcej w tamtą stronę, gdzie właśnie pokazuję, to teoretycznie będę miał te swoje rzeczy. Jakie wielkie jajko! Człowieku, toś tym można, to, tym można normalnie kurczaka ubić. To mi się przyda jak najbardziej, takie wielkie jajko.
Co, co to było? Było jakieś uderzenie. O, tam jest... Tam jest ten, um, God of Roadkill. God of Roadkill. Okej, no dobra. Dobra, no to tak, to, to idziemy w sumie tędy, tak jakby... Jest, aż wr... Aż pszczoły uciekły! O! Dzień dobry. Okej. Znowu tu jest ten, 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 ten... Co to? Ty, coś mi uderzyło. Co? Znowu się wszystko na mnie patrzy. Znowu się... Zobaczcie na to! No emu, kurczaki, wszystko się patrzy na mnie, bo... O! Okej, wiem czemu, dobra, wszystko jasne. Bo tam jest ta struktura jakaś dziwna. Już chyba przestałem, nie... Tak, przestałem, no. Ej, czy to jest tak, że przypadkiem... Czy to nie jest tak, że przypadkiem ten... A, ten, ten... Ten krzyż, ten In Your Wall, ten cały ziomek... On przypadkiem mnie nie uderza jakby? W sensie jest niewidzialny i do mnie podchodzi i mnie po prostu ude- i, i mnie po prostu uderza. Chyba... Gdzie on jest? Ja może zejdę pod wodę, bo to jest... To, to, to jest niefajne, on jest, on jest niewidzialny. Czekaj, bo ja nie wiem, czy ja dobrze idę. Okay, nie byliśmy na pewno, chyba nie byliśmy na tym biomie takim poddżunglowym. Szliśmy w stronę jakby tych lasów wszystkich, to pamiętam. Mhm. To bynajmniej kojarzę, że tak było. Okej, tu jest ten God of Roadkill. E, powinni... No dobra! Jezu, to też jest takie dobre duo, nie? Ten God of Roadkill i ten, ten, ten murder. Dałbyś se spokój w końcu. Człowieku, daj se siana. Dosłownie, chcesz siano? Nie mam siana akurat. I bardzo dobrze, bo bym ci, na, bym ci nawet nie dał. Ciulu. No dobra, no i co? No, no, no. Jezu, nie się przestraszyć można, serio. O nie. On mnie goni, prawda? On jest z tyłu gdzieś. Ej, może spróbuję go uderzyć. To nie jest zbyt dobry pomysł. Jakby tak się nad tym zastanowić, to jest bardzo zły pomysł.
Hello? O, serio? Eee... Okej, God of Roadkill po prostu złapał i mnie trzymał jakby. Interesujące, bardzo nawet interesujące. Dobra, nieważne. Idziemy do tych struktur wszystkich podwodnych. No chyba se jaja robisz. Serio znowu gdzieś jest? No co to ma być? O co chodzi z tym gościem? No dlaczego mnie goni przez cały czas? Daj mi człowieku spokój, mam dosyć. Dobra, może szybko jakoś spróbuję dojść do wody, ale jak nie, to wejdę pod, pod, pod ziemię i tyle. Bo chyba nie jest na tyle szybki, żeby być nagle za mną. O! Co to było? Co to było? Ja tam jakieś ręce widziałem chyba. Co to było? Okej, ja jestem, ja jestem pod wodą, mnie, mnie już nic nie. Nic mi nie jest, dobra, jestem pod wodą, jest w porządku, jest super, jest fajnie, jest frajda. Okej. Ja widziałem jakby, ja widziałem jakby połowę tego czegoś chyba. W sensie nogę albo coś tego typu i to było całkiem duże? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, tak czy siak mnie goniło. I to nie fajnie mnie goniło, dobra, nieważne. Musimy iść tak czy siak przed siebie, musimy dotrzeć do tych struktur. Okej, jestem na jakimś piasku i teraz nie wiem co, gdzie, gdzie dalej. Jakby, um, czekaj. Tam coś, tam jest, nie wiem co tam jest, tam coś jest, nie wiem co jeszcze. Okej, e, jakieś struktury. O co tutaj chodzi? Ja, ja nic nie wiem. Czy one se... Idź ode mnie. Idź ode mnie. Pa... O, okej, to... No to, do, do, dobra, to jest akurat przerażające, nie? Spójrz na tych szkieletów, jak one się na mnie gapią. No te wszystkie... O, ci idź, paszowon, paszowon. Ja wam nie ufam. Nie. Ja kiedyś rybom jeszcze kiedyś ufałem, już nie ufam. Mm-mm. Musimy iść mniej więcej na polanę? Gdzieś tam obok polany musimy iść. Wiem, że tam byliśmy gdzieś na polanie, coś takiego i musimy właśnie gdzieś tam w tamtą stronę iść. I tutaj jest polana. Teoretycznie gdzieś w tamtą stronę, tam gdzie właśnie pokazuję, mniej więcej gdzieś w tamtą stronę powinniśmy iść, chyba. Chyba, ja nie jestem pewien, powiedzcie, powiem wam.
Okej, on jest za mną. E, niewidzialny God of Roadkill, super. Wielki gad, który jest niewidzialny. To brzmi jak, jak kameleon, tylko w innej formie. Chcę przetestować pewną rzecz, czy on mnie zabije, kiedy, kiedy go dotknę, kiedy jest w tej formie niewidzialnej. Nie powinien chyba, bo to byłoby trochę chyba nie fair, nie? Byłoby zbyt duże utrudnienie. Cześć! Hej, God of Roadkill. Mnie zabije. Nie, nie chcę testować, jestem... Jestem bardzo blisko, tak coś mi się wydaje. Albo i nie. Jezu, to ci nie nad uchem! Może mnie uratował, ale nie, to nie jest powód, żeby mi nad uchem krzyczeć. Dobra, e, gdzieś tamtędy, mam taką nadzieję. Albo, kurde, teraz nie wiem. Ej, bez kitu, okej, to jest fajna zagwozdka, bo coś czuję, że ja dobrze pamiętam te rejony. Tylko nie mogę połączyć kropek za bardzo jeszcze. Wiem tylko, że to jest gdzieś mniej więcej przy oceanie. Tak, bo to są wyspy, a wyspy są przy oceanie. Jest jak... Wow! O, Steve! O, Steve! Steve! A, dobra, to bo... O. Okej, wiem, że było paru Steve'ów chyba. Tam pięć czy sześć Steve'ów było, tak mi się wydaje. O, złote jabłko. Ej, opłaca się, je, się, się te Steve'y ubijać. Ej, bez kitu, no. Opłaca się te Steve'y ubijać. O, ma łopatę. Okej, dobra. Walem. Czy tam waleń? Nie wiem. Waleń. Na pewno tak, to jest waleń. To jest czarny waleń, no. Tak. Tak, na pewno. Dzień dobry. Naprawdę tu gdzieś, tu gdzieś jest, tu jest gdzieś murder? Serio? Ej, jest chata jakaś. Follow me. Nie, nie będę, nie. Mm. Już to omawialiśmy. Ja może do tej chaty sobie wejdę, jakby to jest dobry pomysł chyba. Nie kojarzę tej chaty za bardzo. Aha! Fajnie! Teraz sobie wejdę może fajnie o... Cześć, wieśniak. Okej, okazało się, że przechodziliśmy obok... E, obok... czego? Obok tego bastionu pillagerów, nie? Czyli mniej więcej gdzieś w tamtą stronę powinniśmy iść.
Co to jest? Co to jest za dźwięk? No to brzmi jak God of Roadkill, no nie żeby coś, no wam chyba też, prawda? Tak czy siak, słuchajcie, to są pochodnie jakieś, te czerwone, redstone'owe. Ja już takie gdzieś kiedyś, e, zdaje mi się, że widziałem takie pochodnie. I one chyba nic nie oznaczały. One po prostu tutaj są i tyle, jakby to... To nic nie oznacza, a tam jest ten, no murde. On, to chyba nic nie oznacza, nie? Tak mi się wydaje. I mam taką nadzieję, że to nic nie oznacza. Bo gdybym miał teraz szukać gdziekolwiek, iść w stronę tych pochodni, za tymi pochodniami, to bym się naprawdę, no bym się delikatnie wkurzył. Nie wiem, co to oznacza, że te zwierzęta, że te zwierzęta się na mnie tak patrzą. Mi się wydaje, że to, że to, że to dlatego, że to gdzieś wokół mnie powinien być wtedy jakiś ten właśnie in your world i znowu się na mnie patrzą wszystkie zwierzęta, no spójrzcie tylko, kurczaki, owce, jakieś kolibry. Okej. Ja muszę znaleźć faktycznie te rzeczy, nie? Bo tam mam dużo roców, mam tam, ma, mam tam też miecz i teleport. Tak, bo ja tam chyba cały ekwipunek praktycznie swój schowałem. O, nareszcie przestał deszcz padać, jak dobrze, Jezu. Dobra, może pójdę tędy. Okej, to kojarzę. Mam taką nadzieję, że to kojarzę. Z moją pamięcią serio jest czasami słabo, nie? No. I to już udowodniłem wiele razy. Okej, dobra, jest las brzozowy. Pamiętam, że coś mówiłem o tym lasie, lesie brzozowym. Dobra, wiecie co? Wejdę sobie na tą górę, bo wiem, że na takiej górze również byłem. I chyba nawet tamten cmentarz rozkopywałem, tak mi się wydaje. Albo to był też inny cmentarz. Ale jestem gdzieś blisko, jestem blisko, jestem naprawdę blisko. Tak mam, mam, mam taką nadzieję przynajmniej. Albo się bardzo, naprawdę bardzo cofnąłem i to bardzo bez sensu. Jeżeli tak, to bez sensu. A jeżeli nie i zaraz znajdę te, znajdę te rzeczy, to bez sensu, ale trochę mniej też jakby, nie? Oho! Wow, okej, to jest naprawdę dziwne. Takiej konstrukcji jeszcze nie widziałem. I czy one są serio wygenerowane? Tam da się wejść? Czy to jest tylko taka jakby... Mm, czy to tylko się wydaje, że to faktycznie jest, a tego, a tego tak naprawdę nie ma? To byłoby naprawdę fajne. Co się fajne, nie wiem. Ej, mam! Mam! Mam, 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 mam! Dobra, dobra, mam, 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 są, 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 są rzeczy, są rzeczy, są rzeczy. Czekaj, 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 czekaj. Nie, to nie te. Okej, tutaj nie ma. Tam dalej chyba są też skrzynki, nie? O, tu chyba. Tak czy nie?
Jest! Ty debilu, dobrze! Jezu, cztery tarcze. No ja cię proszę. Miecz. P- p- Płomienne różdżki, łuk. Świer... Jezu, człowieku. sześćdziesiąt. Tutaj wszystkie... Ło, nie, do... Ej, dobra, okej. Z jednej strony kozak, ale z drugiej strony, żeby wracać tutaj tylko po to, bo zapomniałem o rzeczach, no faktycznie trzeba być... Co, albo coś z głową, albo z pamięcią, jakby jedno z dwóch. Nie, nie, dawaj to. Mam dwa teleporty teraz. Czekaj, wszystko wziąłem, to co powinienem chyba tak. I jeszcze trochę sztabek z, z tego, złota. Nie tutaj, debilu, tylko tutaj. No dobra. Chyba wszystko. No. Okej, mam rzeczy i teraz przydałoby się tylko wrócić do domu. Do, w sensie do domu, nie do domu. Okej, um. Znowu się ten gość pojawił. Ja do niego się nie zbliżam, bo to się może źle skończyć. Ja może ominę to wszystko głębokim, takim szerokim łukiem. Aha. Znając życie i tak natrafię na jakieś nie wiadomo co. Teraz musimy przejść obok tych wszystkich rzeczy i natrafić jakimś cudem na wioskę, którą ominąłem tyle razy, że... Jezu. Wow. Że powinienem znać tą drogę na pamięć. Ty, albo po prostu e, do tego domu, nie? Bym po prostu poszedł i tam, po, i tam bym postawił teleport też. Wow! O nie! Co to jest? Co to było? Czemu to było takie wielkie? Jezus, Steve, co ci się z twarzą stało? Ty nie masz o... Nie, masz oczu. Ale masz bardzo zadbane zęby. A okej, jednak nie masz zbyt zadbanych zębów, nie? Mm. Okej, a może zejdę pod wodę? O Jezu, to było przerażające, bez kitu. Jestem obok tego, tego, te, tego domu jakby Herobrine'a, w sensie tej pułapki chyba Herobrine'a, to jest pułapka Herobrine'a? Nie, to nie jest chyba Herobrine'a, tylko to jest po prostu pułapka. Pułapka z tych jakby strasznych rzeczy, które powinny mnie te teoretycznie straszyć, ale mnie kompletnie nie straszą, tylko utrudniają życie. Czy ode mnie się odbiła strzała? Przed siebie, nie patrz się tak na mnie, lejeniu, ja wiem, że na mnie się patrzysz. Zauważyłem, że ten lejeń jest... Czemu, czemu tam, tam jest tak dużo expa? Zauważyłem, że ten je, lejeń, on się często na mnie patrzy, nie? I to bardzo, bardzo w duszę się patrzy. Okej, ja może sobie...
Ty, a co? Ej, a co jeżeli ten exp jest z jakichś łowów Rake'a? W sensie wiecie, bo Rake to jest teoretycznie jakieś takie dziwne zwierzę, nie? Tak mi się wydaje bynajmniej. I co jeżeli Rake zabiera jakieś, na przykład, nie wiem, jakieś, idzie na łowy, zabiera te wszystkie swoje, wiecie, swoje ofiary, wchodzi z nimi do jaskini, tam nie ubija i wtedy leci z tego exp i dlatego obok tej jaskini akurat był exp? To jest fajna teoria, ale, ale raczej nieprawdziwa. Dobra, ale idziemy dalej. W sensie nie wiem, czy Rake to nie jest chyba zwierzę, to jest bardziej człekokształtny stwór. Rake tak naprawdę. To jest... Jak to było? Jak ten, jak S C P. To było, że nie, nie człekokształtny, tylko jakoś tam to się nazywało, te wszystkie stwory, nie? Coś takiego. Dobra, tak czy siak. Idziemy przed siebie. Dobra. Mamy ten, tą hawirę tych pillagerów. Żeby nie powiedzieć pigmenów znowu. Dzień dobry. E, tam powinna być gdzieś, gdzieś chata, nie? Tak mi się wydaje. Ale mi serce bije, Jezu, ale jak mi serce bije w ogóle? Tylko dla, dlaczego? Dobra, e, gdzieś tutaj powinny być moje rzeczy. E, moje rzeczy. Moja chata. W sensie moja, no jakby, no chata, ale zaraz będzie moja. Kiedyś ją znajdziemy, na pewno. Raczej przypadkiem, raczej z przypadku, raczej niespecjalnie, jakby... Ja tych wszystkich rzeczy specjalnie raczej nie znalazłem. Tylko, tylko kompletnie z przypadku. O, cześć. Tam jest Steve. Dwa. Tam są dwa Steve'y. I... O nie, duch jeszcze. O! Czemu się nie patrzysz na mnie? A mogłeś się patrzeć, a mnie nie, nie, a mnie nie gonić. Są dwa Steve'y! Jezu! Co się dziwnego dzieje z tym światem? Okej, ja wejdę do wody, bo chyba się świat zbugował. Tak. Okej, jednak biegnie. Albo to się świat buguje. O Jezu. Albo to się tak świat buguje, albo coś się dzieje przez tego In Your World, nie? Patrzcie, tu jest jeden Steve. Tu jest drugi Steve. Czekaj, chcę go zobaczyć. Halo, Steve'ie? Halo?
Jaki pająk! Pająk! Jezu! Okej, to jest człowiekokształtne. Faktycznie. Jak ty ryjca drzesz, Matko Boska. Nie dziwię się, że ci mordę zakleili. Jezu, ja sam bym ci jakimś, nie wiem, jakimś silver tape'em tą mordę zakleił, żebyś nie dał japy. Ja nie mogę. No tragedia jakaś. Dobra, wychodzimy stąd. To się wychodzimy stąd. Idziemy do miejsca, gdzie teoretycznie powinno być bezpiecznie. A czy, a czy będzie bezpiecznie? Nie wiem. Ale znając życie i moje szczęście, nie będzie bezpiecznie. Nie ma na to ani jednej szansy. Nigdy nie było bezpiecznie. Gdzie ja znowu jestem? Widziałem Hawirę i teraz znowu nie mogę jej znaleźć. Gdzie ja znowu jestem? O, ten mnie goni znowu w ogóle ten God of Roadkill. Kij wie, co to w ogóle jest. Jakiś gołąb czy tam inny gad, nie wiem, no. Czy nie? O! Jest fajna rzecz. No może nie aż tak fajna, jak do mnie. Okej. Gdzie ja jestem? Co tutaj się dzieje w ogóle? Jestem w miejscach, gdzie mnie nigdy nie było i nie powinno być chyba. Cały czas krążę wokół tego jednego... Dobra, wiecie co? Kij w to! I idziemy po prostu przed siebie. Jak sobie spotkamy, to tam zostajemy i tyle, no. Nie wiem, czy cokolwiek spotkamy w ciągu jednej godziny, ale mam taką nadzieję. No dobra, jakoś tędy. Pójdziemy sobie w, w ten las. Eee, coś tam powinno być. Mam taką nadzieję. Patyki. Żyć. Albo tam na górę sobie wejdziemy i tam postawimy teleport. Przestańcie w końcu drzeć tego ryjca. Jezu. Choć drom i drom, no. I w końcu się rozedrą. <laughs> A przy okazji z góry zobaczymy, co ciekawego jest wokół nas. Fajnie. A coś jeszcze? Jakieś, jakąś rzecz, co, która może mnie, mnie zaciekawić? Czy niezbyt? Czekaj, ja to postawię sobie teleport. Mam dwa na szczęście, więc jeszcze mam jeden w zapasie. Postaw góra. I tyle, dobra. Wioska. Czemu wioska nie ma w ogóle... Ej, bez kitu, mogę tak zrobić. O Jezu! Wow, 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 ej, tak się nie robi, Jezuniu. Okej, tego... Tego się nie spodziewałem, nie? Wow. Okej. Dobra, mam jeszcze jeden, mam jeszcze jeden teleport. My, z czego pamiętam, poszliśmy gdzieś w tamtą stronę. Dzisiaj jeszcze, w tym odcinku chyba jeszcze nigdzie nie wyruszymy. Znowu coś mi uderzyło. A! O! Ej, czekaj, czekaj, wow, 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 czekaj, nie, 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 nie.
Wow! No chłop się normalnie za mną pojawił, ty!